Hey, buddy, give me some K C D.
Okay.
Warhorse Studios, czeskie studio deweloperskie, które zyskało uznanie dzięki realistycznym grom R P G osadzonym w średniowiecznych realiach. Ich najnowsza produkcja Kingdom Come Deliverance dwa, wydana czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kontynuuje historię Henryka, syna kowala w piętnastowiecznej Bohemii. Gra wprowadza szereg usprawnień w mechanice rozgrywki, systemie walki oraz oprawie audiowizualnej, oferując jeszcze głębsze zanurzenie się w średniowiecznym świecie.
It's been a while, but now we can finally show you Kingdom Come Deliverance two.
Ja jestem Kelipto, twój przewodnik po świecie gier, a dziś opowiem wam, jak Kingdom Come Deliverance dwa stał się jedną z najważniejszych premier R P G dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz poważnym pretendentem do tytułu gry roku. Czy Warhorse Studios właśnie pokazało branży, jak powinno się robić gry w dzisiejszych czasach i dlaczego ta średniowieczna opowieść bez smoków i magii bije na głowę największe tytuły triple A? Warhorse Studios zaskoczyło graczy, przyspieszając premierę Kingdom Come Deliverance dwa o tydzień z jedenastego na czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To rzadkość w branży gier wideo, gdzie opóźnienia są normą, a nawet jeśli gry w końcu się ukazują, to często nadal przypominają wersję beta. Tymczasem konie z Czech dowiozły graczom produkt bardzo wysokiej jakości, pokazując, że rzetelna produkcja i dbałość o detale wciąż mają miejsce w branży. Świat gry został znacząco rozbudowany, obejmując dwie główne mapy, Trosky i Kuttenberg. Łączna powierzchnia tych obszarów jest dwukrotnie większa niż w pierwszej części, a sam Kuttenberg to prawdziwa metropolia, dziesięciokrotnie większa od Rataj znanych z pierwszej gry. Tak duża i szczegółowa przestrzeń przekłada się na jeszcze większą swobodę eksploracji i bogatszą narrację. Dodając do tego ponad pięćdziesiąt godzin samej kampanii fabularnej. Kingdom Come Deliverance dwa to nie tylko kontynuacja, ale i wyznacznik dla innych twórców R P G, jak tworzyć immersyjne i realistyczne światy bez kompromisów. Warto również podkreślić, że w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin od premiery Kingdom Come Deliverance dwa sprzedał się w ponad milionie egzemplarzy. Dla porównania Dragon Age The Veilguard od BioWare, wydane kilka miesięcy wcześniej, zostało zakupione przez około półtora miliona graczy w przeciągu całego kwartału. Gra oferuje dynamiczny świat, w którym N P C reagują na działania Henryka, co wpływa na jego reputację i relacje z innymi postaciami. Systemy takie jak walka, alchemia czy kowalstwo wymagają nauki i praktyki, co dodaje głębi rozgrywce. Deweloperzy zadbali o historyczną autentyczność, odtwarzając piętnastowieczną Bohemię z dbałością o detale. Od architektury i strojów po wczesne formy broni palnej, takie jak ręczne działa. Ale jeśli chcesz zgłębić temat realizmu w Kingdom Come, to więcej o tym opowiadałem w moim poprzednim materiale zatytułowanym Kingdom Come Król Gatunku. Jeśli jeszcze go nie widziałeś, gorąco polecam. Link znajdziesz w opisie lub w podpiętym komentarzu pod filmem. Warhorse Studios przedstawił ambitny plan rozwoju gry na cały dwa tysiące dwudziesty piąty, obejmując zarówno darmowe aktualizacje, jak i płatne rozszerzenia. Wiosną gracze otrzymają darmowe dodatki, takie jak tryb hardcore, wyścigi konne oraz możliwości zmiany fryzury u Cyrulika. Latem pojawi się płatne rozszerzenie Brushes with Death, wprowadzające mroczne intrygi związane z tajemniczym artystą. Jesienią zadebiutuje Legacy of the Forge, skupiające się na odbudowie kuźni i historii przybranego ojca Henryka. Zimą natomiast gracze będą mogli wziąć udział w misji Mysteria Ecclesia, związanej z tajemnicami kaplicy czaszek oraz epidemią zarazy. Takie podejście do wsparcia po premierze pokazuje zaangażowanie studia w dostarczenie graczom regularnych i wartościowych treści, co z pewnością przyczyni się do utrzymania zainteresowania społeczności przez długi czas. Gra została zoptymalizowana pod kątem nowych konsol PlayStation pięć, Xbox Series X i S oraz wysokiej klasy komputerów. Na konsolach dostępne są różne tryby graficzne pozwalające na wybór między wyższą rozdzielczością a płynnością animacji. Dzięki wsparciu technologii V R R, Variable Refresh Rate, gracze mogą cieszyć się jeszcze płynniejszą animacją, minimalizując zjawisko tearingu ekranu. Warto również zauważyć, że w porównaniu do pierwszej części Kingdom Come Deliverance dwa charakteryzuje się znacznie lepszą optymalizacją, co przekłada się na stabilniejszą rozgrywkę i mniejszą liczbę błędów technicznych. Deweloperzy wyciągnęli wnioski z poprzednich doświadczeń, dostarczając produkt dopracowany pod względem technicznym. Wiadomo, nadal zdarzają się minimalne bugi. Warhorse Studios udowadnia, że nie trzeba podążać za najnowszymi trendami, aby osiągnąć sukces. Skupienie się na głębokiej fabule, realistycznym świecie i dbałości o detale pokazuje, że tradycyjne podejście do tworzenia gier R P G wciąż ma swoje miejsce na rynku. Rezygnując z modelu live service oraz mikrotransakcji, studio postawiło na pełnowartościową, ukończoną grę, co spotkało się z uznaniem graczy. Limitowane edycje gry, takie jak kolekcjonerska wersja z figurką Henryka i mapą Kuttenbergu, wyprzedały się w mgnieniu oka, czy też już wcześniej wspomniany przeze mnie wyprzedany milion egzemplarzy w przeciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin. To tylko świadczy o lojalności i zaangażowaniu fanów oraz o jakości produktu. Podejście kontrastuje z praktykami niektórych dużych wydawców, którzy stawiają gry jako usługi i mikrotransakcje. Sukces Kingdom Come Deliverance dwa pokazuje, że istnieje duże zapotrzebowanie na klasyczne, kompletne doświadczenie dla jednego gracza, które nie są obciążone dodatkowymi opłatami oraz koniecznością stałego połączenia z internetem. Diablo cztery, widzimy cię. Warhorse Studios przypomina branży, że inwestowanie w jakość, autentyczność i szacunek dla gracza może przynieść imponujące rezultaty, nawet w obliczu dominujących trendów nastawionych na wyciśnięcie jak najwięcej z graczy. Kingdom Come Deliverance dwa to nie tylko kontynuacja udanej serii, ale także manifest tego, jak gry powinny ewoluować.
Z szacunkiem dla gracza, bez mikrotransakcji, z ambicją tworzenia żywych i autentycznych światów oraz transparentnością w komunikacji ze społecznością. Warhorse Studios pokazuje, że w erze Games as a Service można pozostać wiernym tradycji i odnieść sukces. A ty, co sądzisz o podejściu tego studia? Czy Kingdom Come Deliverance dwa to gra roku dwa tysiące dwudziestego piątego i nowy wyznacznik tego, jak powinno się robić gry? Podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy. I jeżeli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji i jeżeli znasz kogoś, komuś może się spodobać, to mu go podeślij. I jeszcze zapomniałem dodać w intro. Filmy pojawiają się od dwóch do trzech razy w tygodniu. Wiem, w ubiegłym tygodniu wrzuciłem tylko raz, za co wybaczcie mi, ale miałem małe zawirowanie w życiu prywatnym. Tyle ode mnie, dzięki i cześć!
Hey, buddy, give me some K C D.
Okay.